Cześć, siemanko widzowie, zapraszam was na kolejny odcinek z Polish Car Driving. W tym filmie dorobimy się dużo, ale przeczytajmy, co się zmieniło, bo to są zmiany na tydzień. Jest trzydzieści minut otwarcia serwera chyba, no jakoś tak. Nie, trzydzieści. Trzeci rok mija, jak widzicie. trzydzieści minut ma serwer chyba. Mm, dzisiejszy dzień. P C D ma teraz trzy lata, mamy kasę razy dwa i lampy i boostery po całej mapie. Bez przedłużania chodźmy yy, sprawdzić, co się zmieniło. Oj, yy, mam Game Pass na ten, na kasę, to w Shorts był. Więc, yy, przepraszam też za dźwięk, mam nadzieję, że lot już się załadował. Żeby było szybciej, sprawdzimy sobie pewnym, kurde, mm. Weźmy sobie tak, taki kolor. Ono się tam zrespi. O, jak widzicie, tam nie widać tego auta jeszcze. Chyba siedzi nigdzie. Jeszcze się, o, teraz mamy Lotusa. O, kolor się ładuje wszystko. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Więc zaraz jeszcze powiem co do zarobków. Sprawdzimy sobie to, chociaż ja już sprawdzałem poza filmem. Nagrałem pierwszą wersję filmu, ale oczywiście mnie z gry wyrzuciło. Bo to P C D. Taki ładny żółty tir jedzie, tak, żółte tiry. Lubimy taki kolor. I tu mamy jedną rampę chyba, tak. Więc ja się trochę rozpędzę tam po polu. Ciuteczkę tak tylko, wiecie. <laughs> Tak, lekko tylko rozbujać się. Hach. Dawaj, zobaczymy, czy polecimy trzysta. Chcę mieć trzysta plus. Dawaj, ogień na tłoki. <laughs> Co tu się odwaliło? What? What? Ups. Co tam, helikopter leci? Ty, helikopter! Helikopter! What? Jakaś administracja? Co to? Helikopter. Trzy lata P C D. Wow. Trzy lata P C D. Wow, helikopter zrobili. Ale czadowo. Będzie na miniaturkę, moi drodzy. Dobra, bez przedłużania. Myślałem już, że bez koła, ale dobra. Na szczęście koło jeszcze jest. Ja się zaraz oddalę od Darłowa, bo mnie wywali z gry. Typowe dla...
Jedna rampa bez y, rampy. Jest jedna rampa chyba bez boostera prędkości. Jest jeden booster bez rampy, więc można się rozpędzić. Tam to jest przy Smardzewie, zaraz tam podjedziemy może. Ej, co tak słabo? W sumie prędkości nie zwolniłem, więc przyspieszyłem w zasadzie. No. Dobra, żeby nie przedłużać, może weźmy sobie trackera. Zróbmy jedną trasę ciężaróweczką na Smardzewo, żeby nie, nie było za długo. Chcę, żeby ten był film krótki, treściwy, ale bez cięć, bo dzisiaj już siedziałem dwie godziny przy montażu. Dobra, jakiś kolorek. Tak, kupiłem sobie Game Pass. Się cieszę teraz, bo mam dziesięć tysięcy na luzie już. W ogóle ta kasa to też zrobiłem. Zarobiłem dwadzieścia pięć tysięcy w trzy minuty dosłownie, powiem wam. Masakryczne pieniądze. Bo jeździłem nie trzy minuty, dziesięć minut zarobiłem dwadzieścia pięć tysięcy. Więc wynik jest dwukrotnie większy niż normalnie. cztery tysiące dziewięćset, jak widzieliście. Ja zaraz jadę drugi raz tutaj. Poprzednio mi się naczepa zbugowała, jak nagrywałem wcześniej. Jeszcze mnie z gry wyrzuciło, to już się wkurzyłem. Przejdziemy się przez jeden booster na Smardzewo. Tam był jeden taki, co się przejedziemy. Póki dzień szybko dzień jest. W ogóle fajnie, że dzień jest teraz, bo poprzednio jak nagrywałem była noc. Nic nie było widać. No więc sorry za mikrofon mój. No ale musicie się przemęczyć, żeby nie było kłopotu. Bo jest problem w tym, że no, że jak nagrywam, nie jestem teraz na tym i no, wyje, no nie na wyjeździe, na, na wakacyjnym wyjeździe o po prostu. I no i mam laptopa, więc dźwięk jest dużo gorszy, mikrofonu nie wziąłem. Bardzo muszę was za to przeprosić, ale staram się, żeby było cokolwiek, więc uszanujcie to. Zostawcie łapkę w górę i suba i komentarz najlepiej. Chciałbym zresztą. W którą to stronę był ten booster? Na autobusy to on praktycznie nie działa. O, tu mamy booster. Lekko tam przyspieszył do stu czterdziestu, więc na chwilę do stu czterdziestu, więc w sumie fajnie. I zaraz zobaczymy sobie, ile zrobię. Ja to pamiętam sześć tysięcy siedemset na trasę do Smardzewa, siedem tysięcy, to czternaście tysięcy na dwie trasy, dwie, dwie, trzy minuty, dwadzieścia tysięcy zarabiam. Masakryczne pieniążki, więc ja jutro będę grindować do miliona, moi drodzy. Road to million in P C D. Mm.
Więc może live jakiś by wpadł jeszcze? Tak, wpadnie live. Dobra, sześć tysięcy osiemset? Ty, tak, sześć tysięcy osiemset, sorry, pomyłka była tam. Więc dobra, czas jeszcze raz wziąć tira. Poczekajcie, podjedziemy sobie tirem już. Żeby nie jechać stamtąd. Zobaczymy, jak bardzo tir może latać, albo i nie latać. To tylko wszystko zależy od tego, jak nam pójdzie tam. To i tak się do dwustu rozpędzę. Będzie ciekawie. dwieście sześć, no, już mamy dwieście. Tu chyba nigdzie rampy nie widzę, ale tutaj jest już rampa. Ja bym się leciutko tutaj rozpędził i się przeleciał. Tam w ogóle z drugiej strony jeszcze jest rampa. Tu też muszę wspomnieć. Ale będą hajs, zrobienie hajsu, powiem wam. Dobra, tutaj robimy zakręt i gaz full odcina. osiemdziesiąt. Chciałbym ze sto dwadzieścia mieć. Łops, ciężarówka nie lata. <laughs> Haha. Może z drugiej strony jest booster, to on by mnie wyboostował. No i... I tu widzę jakieś B M W, hehe, albo Audi, nie widzę. Za szybko przejechałem. Dawaj gaz. Tu chyba nigdzie nie ma, więc nie jest tego jakoś dużo. Chyba że tam coś jest. Łoż kurczę, ale wyleciałem. Dobra, tutaj nie widzę nic. Ewidentnie tutaj nic nie ma. Więc myślę, że będziemy kończyć ten film. Yy, sprawdziliśmy, gdzie są boostery. W Seczkowie nie widziałem tam żadnych jumperów. Jumpery i boostery, masakra. No, przyspieszacze i zwalniacze. O. Yy. Będziemy kończyć zaraz ten film. Tutaj nic tam nie widziałem. No więc w tym filmie byłoby to na tyle chyba, nie? Mm, może jeszcze przy Sławnie coś byłoby. Sprawdziłbym jedną rzecz. To jestem mega ciekaw. Czy tir przeleci nad Seczkowem. Aha. I ogień malina. Firmowe paliwo. Ciśniesz. Ma być dwieście. O, jest lamp, jest ten jumper. O, żół. Łup. <laughs> Ale poleciało. Za mało poleciało. No, e, to problem był. Dobra, kończymy ten film. Ja sobie dorobię się nieźle. Zapraszam, subskrybujcie, lajkujcie.
Mm, ogólnie podjechałbym do tej skoczni, nie? Ale już nie chcę, to zrobię poza filmem. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie kanał. Jeszcze raz tu macie licznik zmian, takie ładne baloniki. Jeszcze na D W dwieście pięć nie byłem, ale już mi się nie chce trochę tam jechać, więc to tyle na tym filmie. Trzymajcie się, cześć!